Przygotujcie się na nieco bekową historię. No to oglądajmy.
Tęsknię za tobą.
Kto tam?
Nie pamiętasz mnie?
Nie, przepraszam.
Byłem miłością twojego życia.
Miałam wypadek jakiś czas temu i straciłam dużą część pamięci. Czy możesz mi powiedzieć, jak masz na imię?
Och, nie wiedziałem o tym. Nie rozmawialiśmy przez trzy
Nie no, nieźle. Miała wypadek. No i straciła dużą część mózgu, z tego co rozumiem. No to nieźle. Mózg to normalnie pamięć, nie? Wiesz jak jest, gościu.
lata, ale nazywam się Daniel.
Niestety to nic mi nie mówi.
Och, okej.
Ale powiedziałeś, że byłam miłością twojego życia. Możesz to rozwinąć?
Tak, spotykaliśmy się przez dwa lata i byliśmy bardzo blisko. Nie mogę przestać o tobie myśleć, Magda.
Normalnie jak rozwinąć? Jak papier toaletowy? Może nawet i tak.
Przepraszam, chciałabym pamiętać.
Może zaczniemy od nowa.
Co masz na myśli?
Chcę się znów z tobą spotykać.
Chciałbym pamiętać. Eee, chciałabyś. Chciałabyś. No i zaczną pewnie koło kolejne, które i tak się potoczy w dół z perspektywy trzy D. Downward spiral. Normalnie.
Tęsknię za tobą.
Pewnie musielibyśmy się najpierw spotkać. Wiem tylko, jak masz na imię.
Czy nadal mieszkasz w Sosnowcu?
Tak.
Okej, spotkajmy się.
Gdzie?
Przy parku miejskim. Jest tam
Ja bym powiedział, że w Moskwie, ale dobra. Nieważne.
miejsce, do którego zawsze cię zabierałem.
Skąd mam wiedzieć, że nie jesteś jakimś dziwakiem?
Nie jestem, przysięgam.
Okej, ufam ci.
Spotkajmy się jutro o dwudziestej.
Okej. Nie będę kłamać, naprawdę podobał mi się dzisiejszy dzień.
Tak, mnie też.
Cieszę się, że znów cię poznałam. Dlaczego się rozstaliśmy?
Twoi rodzice nie akceptowali naszego związku.
Dlaczego?
Nie wiem, ale nigdy mnie nie lubili.
Aha, okej.
Nadal chodzisz do tej samej szkoły?
Tak, a ty?
Tak, ale nigdy nie widuję cię w drodze do szkoły.
Och tak, chodzę spokojniejszą trasą, haha.
A co jeśli jutro pójdę tą trasą z tobą?
Chciałabym tego.
Czy twoje ulubione jedzenie to nadal pizza?
Hmm, może, ale wiesz, jaka pizza?
Zawsze lubiłaś proste dania, więc to pepperoni.
Wow, naprawdę wiesz.
W sumie bym się nie zdziwił, gdyby powiedział, że hawajska. Nie no, bekowo by było, no ale no w sumie ja bym się nie zdziwił, bo wiedziałem, że tak by było.
Nigdy nie mógłbym cię zapomnieć.
Aż się zarumieniłam. Cześć, kochanie, tęskniłam za tobą.
Hej, skarbie, wszystkiego najlepszego z okazji trzech miesięcy.
Czas szybko leci. Cieszę się, że mogłam cię znów poznać.
Ja też.
W naszej szkole jest nowy uczeń. Wiesz o tym?
Kto to?
To
Oho. No i tu się zacznie ta cała spirala do punktu zero. Tu się zacznie.
chłopak.
Oho.
Nie martw się, nie dorównuję ci, kochanie.
To dobrze.
Ale rozmawiałam z nim.
Naprawdę? O czym?
Potrzebował pomocy w znalezieniu sal lekcyjnych i szatni.
Jak ma na imię?
Chyba Łukasz.
Okej, chcesz iść na lody?
Tak, ale na dworze jest zimno.
Dam ci swoją bluzę.
Umowa stoi.
Hej, kochanie, chcesz być moim partnerem do projektu z historii?
Chciałbym, ale jestem już w parze z Łukaszem.
A, w porządku.
Jezu, te błędy w tym czacie. Chciałbym. Czy, czy ona przypadkiem nie była dziewczyną? No powiedzcie mi.
<laughs> Nieźle. Nieźle. Beka, po prostu beka. Te błędy to naprawdę są czasami bekowe.
Przepraszam.
Nie ma problemu, kochanie. A nie chcesz pogadać na FaceTime dziś wieczorem?
Nie mogę, przepraszam. Będę na rozmowie z Łukaszem, żeby omówić projekt.
Tak, tak, na pewno. <laughs> Nieźle się zapowiada.
Okej, rozumiem. Hej, ostatnio widuję cię z Łukaszem dość często.
Ho?
Och, to dobry chłopak i po prostu zostaliśmy przyjaciółmi, ale nie lubimy się w ten sposób.
Okej, tylko obiecaj mi, że nie zrobisz nic dziwnego.
Jak nie? Jak nie?
Obiecuję.
Chcesz pójść na kręgle dziś wieczorem?
<laughs>
Och, szkoda, że
Jak kurwa nie? No jak nie? Typie. Ty... Czemu ty nadal nie wiesz? Ty... O Boże, życie znów mu dało chuja w dupę. Nieźle. Życie go znów wyruchało.
nie powiedziałeś wcześniej. Idę na jarmark z Łukim.
Aha, dlaczego dał ci dziś swoją bluzę na przerwie?
Och, pożyczyłam ją od niego. Było mi zimno.
Ta.
Spędzasz z nim za dużo czasu, nie podoba mi się to.
No.
Jest moim najlepszym przyjacielem.
Ta, jasne.
Myślałem, że to ja nim jestem.
Byłeś, ale on dobrze się mną opiekuje.
Byłeś.
Co do, czyli to, co mówią wszyscy, to prawda,
Byłeś! To słowo mówi wiele.
że ty i Łukasz pojechaliście razem do hotelu.
Daniel, to nie tak.
Obiecałaś mi.
Byłam pijana, więc chcieliśmy po prostu spędzić
Pijana. W tym kraju się nie da żyć na trzeźwo, tak, ale bez przesady, no kurwa. Przestańcie chylać tyle. Nie przesadzaj, właściwie nie przesadzaj z tym desperadosem czy tam wyborową. No naprawdę, to, to, to naprawdę, nie wiem. Sprawia, że takie rzeczy robisz. No. Nieźle po prostu. Nieźle.
trochę czasu.
Nie mogę uwierzyć, że po raz kolejny wszystko zaprzepaściłaś.
No to nieźle. Znów do punktu zero. Następnej historii nie będę oglądał, co wy. Także trzymajcie się, do zobaczenia i darka. <laughs> Niezła historia życiowa, nie?